W sobotę w godzinach popołudniowych i wieczornych nadal w wielu miejscach opady. Opady przede wszystkim w Polsce zachodniej i centralnej. Te opady będą związane z niżem, który będzie znajdował się na pograniczu polsko-niemieckim. Opadów na zachodzie będzie najwięcej, podczas gdy w Polsce wschodniej, południowo-wschodniej więcej przyjaśnień, mniej opadów, ale tam mogą pojawić się komórki konwekcyjne i ewentualne słabe burze. Co do temperatur, Polska będzie troszkę podzielona. Polska południowa i Polska wschodnia z temperaturami 22 do 24 stopni Celsjusza. Polska zachodnia, centralna, północna 14 do 16 bądź 17 stopni Celsjusza, więc można jasno powiedzieć, że to jest pogoda raczej jesienna. Porywy wiatru niezbyt silne, ale też niezbyt słabe. Od 20 do 40 km na godzinę, szczególnie tam, gdzie będą przemieszczały się ewentualne formacje konwekcyjne, szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych w Polsce wschodniej, w Polsce północno-wschodniej, lokalnie do 60 km na godzinę, na wybrzeżu 30 do 40 km na godzinę, a szczegóły prognozy znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta na YouTubie. Zapraszam.